Mieszkańcy Raciborza i okolic wreszcie mogą cieszyć się nowym, całorocznym obiektem sportowym. W sobotę na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Zamkowej odbyło się uroczyste otwarcie krytego lodowiska Piastor. Otwarte 8 listopada lodowisko Piastor ma szansę stać się jedną z głównych atrakcji rekreacyjnych Raciborza i ważnym punktem na sportowej mapie regionu, umożliwiając aktywny wypoczynek niezależnie od warunków pogodowych. Oficjalna inauguracja przyciągnęła tłumy mieszkańców spragnionych zimowych emocji. Otwarcie lodowiska zainaugurowało weekend pełen atrakcji, w tym darmowe ślizgawki, pokazy jazdy figurowej oraz popularne disco na lodzie. Kryte lodowisko Piastor to nowoczesny kompleks, którego budowa kosztowała blisko 12 milionów złotych. Obiekt oferuje zadaszoną taflę lodową o wymiarach 20 na 50 metrów, która w sezonie zimowym będzie służyć miłośnikom łyżew, a latem, już bez lodu, powierzchnia ta wykorzystywana będzie jako hala sportowa. Za korzystanie z lodowiska trzeba zapłacić 12 zł. Bilet ulgowy to koszt 8 zł, a wypożyczenie łyżew kosztuje 10 zł.